Risen 2 Mroczne Wody. Śmieszny dialog z rusznikarzem.
Co mówiłeś, mały? Mów głośniej, cholera, nie dosłyszę.
Handlujesz pistoletami?
Luźnymi stolcami? Potrzeba ci apteki, a nie starego Barniego.
Nie, pistoletami. Pistoletami.
Masz rację, mały. Handluję pistoletami. Strzały, nie trały.
Ja chcę pistolet.
Więc czemu nic nie mówiłeś? Jesteś powolny, synku. Czy ktoś cię ściga?
Bogowie, dajcie mi siłę. Chcę kupić pistolet. Teraz.
Jakiego potrzebujesz?
Jesteś rusznikarzem. Robisz pistolety.
Nie, pistolety. Pistolety! Byłem kiedyś kanonierem.
Niech zgadnę. Tam wysadziło ci bębenki.
Zasadziło co, synu? Nie, robię tylko pistolety.
Jest jeszcze jakiś inny pistolet?
Nie mam pojęcia, ale na pewno są inne rodzaje, synu. Pistolety mają krótki zasięg. Długi nie jest dobry. Jeden rodzaj ma ołowiane naboje, inny ma śrut. Śrut ma krótszy zasięg, ale większy rozrzut. Najlepiej wypróbuj oba.
Dziękuję za oglądanie i subskrybujcie mój kanał. Ciekawy dialog, prawda?